Cześć, siemano wam wszystkim, tutaj Skonsper. A tu kolejny odcinek, najlepsze mody do Mount & Blade, ale tym razem nie Warband, tylko Mount & Blade 1. Jak widzicie, 8 Królestw wersja 2.0 Inwazja. Jest to mod polskiego pochodzenia, jak widać zrobiony z jajem i już grałem trochę w niego i zaraz wam powiem, o co w tym chodzi. <laughs> Naprawdę widać, że moderzy się pobawili, troszkę się pośmiali. Sam mod jest bardzo fajny, jest bardzo oryginalny, jak widzicie. I mamy fajną opcję, bo możemy grać od razu jako król. Jako król. Mamy nowe królestwa, Argonia, Osgar, Norgal i wygnany z Warganu. Będziemy na przykład z Osgaru pochodzimy. Gdzieś lata temu, taki twój ojciec był, no i to jest generalnie prawie to samo. Tak, chyba to samo. No, że był szlachcicem, o, uliczny łobuz, no wiecie, to już nieważne, nie? Ale fajnie, bo to wszystko jest po polsku, nie? Teraz jesteśmy giermkiem i osobista zemsta. I tak. Tu możesz wybrać, czy chcesz być władcą jednego z królestw, czy rozpocząć grę normalnie. Później podczas gry w opcjach menu oszustw możesz się zdecydować. Chcę być władcą jednego z królestw albo graj normalnie. My sobie pogramy normalnie, a później wam pokażę, o co chodzi, jak będziemy z władcą jednego królestw, bo to jest bardzo fajne, naprawdę beka jest z tego. Od razu nas rzuca, na przykład możemy być królem Ragnarem i dowodzić Nordami, tak? Król Ragnar chyba był od Nordów, tak mi się wydaje. Już dawno nie grałem w podstawkę od Mount & Blade'a. Ja tylko mody ogarnam, Peryzno i tak dalej, ale podstawki nie. Dobra. Bla, bla, idziemy do Coloradi. O, wybieramy sobie polski tutaj nasz banner i pozwól mi gryźć bez zapisu, bla, bla. No i skille to jakieś rozdam sobie, damy sobie może więcej w charyzmę. O, jak widzicie, wiecie, a nawet nie wiecie, jak ja się bardzo stęskniłem za tym soundtrackiem z podstawki, nie? To jest tyle wspomnień mi to właśnie włącza, że to jest masakra. Te, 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 te. <laughs> Dobra, nie śpiewam, bo dostanę opierdol, jak ostatnio. Konsper, nie śpiewaj, chujowo śpiewasz, no i co z tego? Dobra, to mam jakieś duki, to jednoręczną dajemy i tyle. Naprawdę, tyle w co ja wgrałem, słuchajcie, pamiętam, jak znalazłem sobie na początku demo tylko, nie? Bo nie kupiłem sobie gry, nie mogłem jej tak w sumie znaleźć, to były czasy, które ja później znalazłem w tej, wiecie, specjalnej cienkiej edycji. A na początku tak, nie wiem, które to były, to chyba 2012, 11? Coś w tym stylu. I kiedy, wiecie, zauważyłem o tym, że to było demo i ściągnąłem sobie demo z neta, nie? I sobie grałem. I słuchajcie, to było śmieszne, bo w tym demie nie było tak dużo. Nie było w ogóle dużo featuresów, że tak to ujmę. Po angielsku, po polsku to jest dużo... No nie, nie można było dużo robić w tym demo. O, zgubiłem słowo, kurde, gubię słówka, jest rano. Nagrywam teraz z rzędu. Wam nagram jeszcze jeden odcinek z modów najlepszych do. Od razu do Mount & Blade'a, żeby już mieć tego Mount & Blade'a z głowy, ale dobra, wracając. No i kupiłem sobie tego moda. Czekajcie, wpiszę imię. Skonsper.
Dobra, Sir Skonsper. No i zaczynamy sobie rozgrywkę. To jest typowo jak w Mount & Blade'zie. W Warbandzie było to lepsze, no bo widzieliśmy całe ciało, a nie tylko głowę. No i wylosujemy sobie. No i widzicie, grałem sobie to demo i grałem i powtarzałem. I grałem tylko w ten zasrany trening na początku, co jest. Nie chcę mieć oka, czekajcie. Nie chcę mieć oka. Nie chcę mieć oka. Nie chcę mieć oka. O no kurde było. A, no dobra tam. Gramy takim. I tak, Królestwo Swady i Królestwo Norów powiedział sobie wojnę. Od razu mamy wojny. Osgar, Wegirowie, Argonia, Kerkanat Kyrgyzski, Rodocy i Królestwo Osgaru. No i tak, mamy bandę Rabusi. Banda Rabusi tutaj jest... Wszystkie bandy Rabusi mają w chuj jednostek. Mają tak dużo tego, że to jest się w ogóle nie mieści w głowie. Ale no... No dobra. No i... Mamy jakiś sobie tam miecz, mamy tylko 120 kasy, ale idziemy do Konstanu. Jeśli teraz zrobię mapy. No i niestety tutaj nie ma przyspieszenia. Jak to nie było przyspieszenia? Aha, dobra, czyli atakujemy ich. <laughs> Dobra, pokażę wam, jak to wygląda. Oj, widzicie pasek w lewym górnym rogu, to mi się bardzo podoba, że jest stosunek naszych sił. Tego nie było, czyli stosunek, jaką oni mają na nam przewagę. Ja, widzicie, jestem takim małym paseczkiem na lewo i oni są tym całym czerwonym, po prostu, no bo ich jest 43, nie? Jak widzicie, to są normalni rabusie, ale naprawdę trudno z nimi wygrać. No i jeszcze dalej trzeba strzelać. Ich naprawdę jest w dużo, ale... Nie, i tak pewnie przegram i zginę, ale wczytam... No, nie mam save'a, no to fajnie. <laughs> To nie, to jakiegoś tam chyba zapisałem sobie kiedyś, jak grałem, to... O Jezus Maria, ale ta kusza jest do kitu. No, jak widzicie, wszystkie grupy rabusiów są takie... Jak to się mówi? Bardzo duże. No nie, strzelają z kamieni. Dobra. A tak! Jej!
Kroję twoje serce.
I słyszycie to? Słyszycie to? Wykroję. Słyszycie? To są polskie teksty. Do ataku! Wykroję serce łyżeczką. No jak widzicie, silnik jest z Mount & Blade'a takiego podstawki. No widzicie, jak on mieczem wymachuje. W porównaniu z Warbanda to w ogóle to się nie ma co równać. No ale ten mod ma... No plus, że to jest nie dość, że polski mod. No to... Oj, ma bardzo... Klimat, no kurde, klimat jest zachowany. Widzicie, czytałem w opisie moda, że bardzo dużo jest nowych opcji, chociaż ja ich nie zauważyłem w miastach, jakiś hazard nawet jest, ale nie wiem w jakich miastach. Jak widzicie, walka trochę jest do kitu.
Śmierć heretykom!
O, śmierć heretykom! Te polskie teksty robią...
Heretycka gnida!
<laughs> robią taki klimat. Dobra, zabity. O, coś tam krzyczy, ojej! Nie no, beka, beka, beka. Nie wiem, czy będziecie to słyszeć, ale... O, miejcie w nas opiece.
No i są słabi, ale jak mnie ukamieniują zaraz, to będzie nieciekawie. O!
Śmierć heretykom!
Śmierć heretykom! Jej, <laughs> ale... No widzicie, to patrzcie, jak on macha tym mieczem, więc... No to jest Mount & Blade. Niektórych to może użalać, jak to się mówi, nie użalać, tylko odstraszać. O, mamy nowy level. Ale widzicie, nasze oddziały są przerażone, więc jakbyśmy mieli morale i byśmy teraz tak mieli taką małą przewagę liczebną, no to załóżmy, ja miałbym czterech ludzi, jak już tak rozegrałem w Mount & Blade, że mają czterech ludzi. No i ja ich tam posłałem w innym kierunku. W innym kierunku. No, wol! Kurde, no nie chcę to wygrać, ale zaraz pewnie mi się nie uda. W innym kierunku. I ja poszedłem na tych 40, na tych 40 poszedłem samemu, nie?
Będziesz mnie błagał o życie, nim nadejdzie zmierzch.
<laughs> O Jezus Maria, na 40 poszedłem samemu i tam było, że najpierw morale się waha, morale... No i kurwa mnie zajebali, nie? <laughs> Oj, te teksty się lagują, nowe jutro, bla bla bla.
Ratuj się, kto żyw!
Dobra, może po prostu mnie uwolnią i wyjebane, nie będę wczytywał już. Straciliśmy jakieś przedmioty, ale to mówię, to jest tylko na próbę. Dajcie mi znać, czy będziecie chcieli z tego let's play. Bo to może być bardzo ciekawe. Chodźmy tutaj do Konstanu i może... O, idziemy tak, odwiedź gospodę. No, gospoda jest podobna, strażnik karawany, możemy... Przykro mi, nie potrzebuję nowych ludzi. Karczma, wykupiciel, czyli ransom broker. Wykupiciel. No, w sumie nawet fajne tłumaczenie. Ale to jest właśnie super, że to wszystko jest po polsku, nie? No i kurczę, klimat jest kozacki. Szczególnie dają klimat te gadanie tamtych żołnierzy, że o, wykroję ci serce łyżeczką, o nie, bo Boże, miej nas w opiece, coś tam. I to widać, że moderzy się bardzo do tego przyłożyli. Pójdźmy na targowisko i teraz tak, i możemy iść do gildii kupców i przekazać kasę. Dodary na nowe karawany, zwiększając koniunkturę. Poprawia nasze relacje miasta i renomy. To jest bardzo fajna opcja, jak potrzebuję renomy, bo renoma chyba zwiększa nam możliwość, ile możemy wojska mieć, nie? Więc oszacować ceny towarów, pohandlować z kupcem, czyli to jest normalne, nie? No jak widzicie, dużo jest tego. Widać, że to jest właśnie typowo pod handel. Więc... No i bardzo fajne, mi się podoba. Ale naprawdę tych opcji było więcej w opisie moda, a ja nie mogę tego znaleźć. No jak widzicie, bardziej większe udekorowania są. No tu się coś dzieje, modzie jest pełno. No ale jak widzicie, mało jest opcji dialogowych. Naprawdę bardzo mało. Nie wiem, czy to się później jakoś rozwija, czy coś. Napiszcie mi w komentarzach, ale nie wygląda to, jakby to było aż tak dużo, nie? Dobra, no i są różne okrzyki wojenne, jest to i w sumie jeszcze co wam mogę pokazać. Są te różne... O, grupa wieśniaków. Jest inaczej mod rozbudowany, no bo... O, i nie ma przyspieszenia, znaczy jest przyspieszenie, ale ja stoję. Ja się nie poruszam.
Jest przyspieszenie, ale ja się nie poruszam. Idziemy do Kolska i zwerbujemy sobie ochotników. Możemy chłopki zrekrutować albo męskich. Zrekrutujemy sobie chłopki. Idziemy do centrum. Możemy porozmawiać z sołtysem. A masz jakieś zadania? Ile zwierząt potrzebujecie? A później co jeszcze możemy? Tam jest zwerbuj ochotników, jeszcze ich zwerbujemy, bo i tak nie zrobię tego zadania. Potem i wrogie działania, to jest to samo, nie? Kup zapasy od wieśniaków. No teraz mam więcej pieniędzy, bo słuchajcie, na początku z tymi pieniędzmi jest bardzo, bardzo, bardzo duży problem. No i są te dodatkowe królestwa, no i... Ale to jest fajne, że to jest polski mod, naprawdę. Patrzcie, ile jest tutaj tych miast, zamków, tyle do podbijania. No naprawdę, to jest tak królestwo Argonii. Zaraz wam pokażę, na czym polega granie królem. To też jest bardzo ciekawe, ale muszę się zemścić na razie na bandzie rabusiów, także zrekrutujmy sobie jeszcze tu jakiś, proszę bardzo, rekrutujemy wszystkich, 50 denarów i chyba już właśnie mnie nie stać na nic. Bo miałem tylko 80 denarów, czyli jesteśmy kompletnymi biedakami, biedocy, biedok, biedok, no kurde, szkoda trochę. 12 dni żywności, kurde, żywności na 12 dni. To jest to, nie? W Peryzno tego nie było. W Peryzno, ile bym dał, żeby tyle moja armia 250 konnych. Tyle. O! Chodź tu, szmato. Albo czekaj. No, może jeszcze coś zrekrutuję w Karindi. Bo ich jest 402. <clears throat> I widzicie, taka banda rabusiów jest trudna do pokonania, ale postaram się teraz ich pokonać. Ale jak już się pokona, no to kurde, kozak, nie? Werby ochotników, werbujemy. Dobra, idziemy na nich. Tym zasejwuję. O, król Skonsper pierwszy to jest jak grałem królem sobie, więc... Nadal wydaje mi się, że albo ja po prostu coś źle zainstalowałem, albo ściągnąłem. Albo no... No ten mod jest jakoś... Nie wiem. Dobra, wszyscy do ataku. Albo nie, wszyscy utrzymać tą pozycję tutaj. Posłuchajcie mnie wszyscy. Oj. No i widzicie, tu jest też inna... Wszyscy utrzymują... No i mnie słuchają mnie. No właśnie. Ale nie wiem jak... Nie wiem, kurczę. Utrzymać pozycję. Utrzymać pozycję. Zgrupować się, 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 zgrupować się. Grupujemy się, to jest jedyna szansa na przeżycie dla nas. Zgrupuj się, zgrupuj się, zgrupuj się, zgrupuj się, zgrupuj się. Dobra. Nie wiem, czy coś zrobiłem, ale postrzelamy trochę z kuszy. Kusza, jeb! Mech. Kuszę możecie pamiętać z Gimpera, starych czasów, jak nagrywał jeszcze Left 4 Dead. I to były zajebiste czasy, bardzo dobrze to wspominam. No, ja się rzucałem jakimiś kamieniami.
Heretycka gnida.
O, heretycka gnida! Ty heretycka gnido! Dobra, wszyscy atak.
Heretycka gnida.
No i już umierają.
Heretycka gnida.
I nasze oddziały tutaj...
Będziesz mnie błagał o życie, nim nad...
Dobra, trochę... Nie uciekajcie! Nie, i zginęliśmy.
Pomocy!
Widzicie, rabusie takie gówniane nas pokonały. A tak! Jezu.
Śmierć heretykom!
Nie mam już oddziału, wszystkich mi zabili gnoje. No i kurwa, zginąłem. <laughs>
Walczymy o nowe jutro.
O, no tak, mod jest sam trudny. O Jezus Maria, dobra, znowu coś straciłem. Jebać, jebać, będę chciał coś... Będę chciał teraz trochę poeksplorować mapę i zobaczyć, czy są jacyś inni, bardziej wymagający, oprócz dezerterów i rabusiów. Ale jak widzicie, trochę to potrwa, bo nie ma przyspieszenia. No jesteśmy sobie sami. Jebać. Idziemy do Ikamur, może tu będzie jakiś, nie wiem, centrum hazardu, który był tak obiecany. Jak widzicie, tutaj jest fajna jakaś piramida Azteków do dawania, bo to jest chyba jakiś imperium Azteków, nie wiem co to jest. Królestwo Norgalskie, no nie wiem w sumie jakie ma korzenie to imperium Nozgalskie, czy jak to tam się ma. No idziemy do Ikamur, może w Ikamur coś będzie. Nie, chyba nic jednak nie ma. Antykwariusz, no jakieś tam stare rzeczy pewnie. Pokaż, co masz na sprzedaż. No, książki. No tak, antykwariusz, książki. Wykupiciel znowu, najemny wojownik. Nie stać mnie. 10 ludzi za 1400, fajnie jakbym mógł. A co właśnie, co z karczmarką? Mogę chyba pograć w monetę. Chcę zagrać w monetę. Ale nie mam pieniędzy w ogóle. O, beczkę wina, no ale widzicie, nie możemy sprzedawać. Jak... Zasrany mikrofon mi spadł. Dobra. Widzicie, już się wkurzam. Już Skonsper traci nerwy, a nie powinien. Dobra, to chyba na tyle. Nie pokażę wam, no na pewno coś by się tam rozciągnęło, wojny i tak dalej. Jak widzicie, mapa jest dosyć duża. Naprawdę jest dużo tych miast ale teraz wam pokażę, jak się gra królem, bo to jest bardzo ciekawe. Tylko musiałbym w to bardziej, że tak powiem, wejść, bardziej się w to wciągnąć. Mapa jest na pewno zdeformowana, nie jest taka sama jak postawka Kaleradi, jest troszkę inna, no bo wiadomo, nie zmieściliby tych wszystkich królestw, prawda? Musimy trochę rozłożyć. Ale sam mod może być fajny później, tylko no... W obozie wam powiem, no w obozie co tutaj? Ustawienia moda. Rekrutacja jak w Native'ie, bazująca na frakcji, morale podczas bitwy włączone, to jest właśnie to, narzekania towarzyszy wyłączone, to wiecie, menu oszustw można sobie włączyć, zmienić pogodę możemy zwiększyć ilość chmur, ilość mgły. Menu oszustw. Mamy cheaty! Ale fajnie. Zwiększ moją reputację. Zwiększ mój honor. <laughs> Dobra, pobawimy się cheatami trochę. Zwiększ morale oddziału. Lordowie z mojej frakcji lubią mnie. Daj mi trochę denarów.
Daj doświadczenie. Zrekrutuj wszystkich więźniów. Chcę być władcą jednego z królestw. Nie, to nie, to nie. Więcej kodów. Chcę być silniejszy. <laughs> Aha, chcę być zwinniejszy. O, jaka beka! Chcę być charyzmatyczny. Punkty do broni by się przydały. Daj mi trochę najeźdźców. Dobra, pobawimy się trochę tutaj cheatami. Jak widzicie, ten mod jest zajebisty. <laughs> Głowa konia, wszystko. O ja pierdzielę. O ja, o ja, o ja, o ja. <laughs> Mamy maksymalny level we wszystkim. 78 punktów umiejętności. No nie wierzę, przywództwo. O! Zarządzanie więźniami. Boli mnie palec. Potężny cios. No i tak właśnie powinno się grać. <laughs> Beka, beka. Nie, no to jest jeden z lepszych odcinków Mount & Blade'a, nie? <laughs> Nie, tak, zarządzanie ekwipunkiem, to muszę mieć duży ekwipunek. Taktyka, proszę bardzo. Co jeszcze? Perswazja. Perswazja jest bardzo potrzebna. Naciąg, czy tam tarcza. Tarcza, tarcza szmato. No. I co, teraz w kuszę. O ja, ile tutaj tego jest. Dobra, to trochę to zajmie. No, jak widzicie, <laughs> mod jest epicki, 24 poziom, praktycznie znikąd i będziemy mistrzem kuszy od dzisiaj. Palec mnie boli, nie mogę niestety tego przyspieszyć. Nie mogę tego przyspieszyć, klikam jak opętany. O. Normalnie zabawa tym modem jest przednia. O, moje palce! Moje palce! Dobra. <laughs> Nie wierzę w tego moda. Dobra, idziemy sobie coś kupić, słuchajcie. No, także jestem z powrotem. Elo. Kupuję sobie tą tarczę. Kupuję sobie idealnej wagi mie. O ja pierdzielę. 50. To też kupuję. <laughs> Chuj mnie to obchodzi. Mistrzowskie wykonanie. I zajebist skrzydlata tarcza o niskiej odporności. No nie, no nie. O, no i to tyle. No i pójdziemy do konia. Albo zbrojmistrz jakąś. A, zbrojmistrz to jest ten płatnerz, przepraszam. No kozak, nie? Bierzemy to sobie, proszę bardzo. Proszę bardzo. <laughs> No, także to jest ten mod, słuchajcie. Jestem koksem zaraz na początku, bardzo go polecam. Kupujemy sobie jeszcze jakiegoś epickiego konia, raczy argoński koń. Jeździectwo muszę mieć więcej. Dobra, to zaraz sobie, słuchajcie, zrobimy to jeździectwo. Cheat. Przejdź się alejką. Cheat. Oblegaj miasto. Cheat. Mury miasta. Przejdź się alejką. Wow, jakie cheaty! <laughs> Ja mówiłem, że...
O Jezu, o Jezu, czemu ja tu mam armię? Ale mi z klatki spadły. Wegański mistrz łuku. Czemu tam mam swoją armię? Dobra. Nie wiem, ale okej. Przejdź się alejką. Interior. Co to jest? No, no nie, bo oni tutaj mi się spałnią i... No kurde, cheat, exterior. O co w tym chodzi? Co to jest? Dobra, no to jakieś gówno. Mury miasta. Nie no, czy... A, że jakbym na mury chciał wchodzić, beka. Mam w ogóle wojsko, nie wiem czemu mam wojsko. Oblega miasto. Błyskawiczna budowa wyposażenia. Szybkie podbicie zamku. Zabiłem ich! <laughs> I tak oto w pierwszym odcinku zdobywamy wojsko. Mamy bardzo dużo jednostek. No i generalnie jesteśmy koksami. Tak oto jest mod 8 Królestw. No i teraz zobaczymy. Najmij rekrutanta Nordów 100. Najmij rekrutanta Swadaniów 100. Najmij rekrutanta Organów 100. Najmij rekrutanta Agorianów, Kergitów 100. Dobra, <laughs> zostaw tu jednostki. Czemu ja mam tutaj takie wargańskie? A, bo jesteśmy, to są ci wygnani z Wargani. Ech. Zarządzaj tym miastem. Zbudujemy sobie zakon templariuszy. Proszę bardzo, do widzenia. Idziemy do zamku. I tak oto mamy swoje własne państwo. Nazywam się Skonsper. Nie, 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 wstrzymaj, nie będę walczył w twoją sprawę, bo jesteś chujem. Ale patrzcie, jak zapierdzielamy, nie? Ja muszę iść teraz na walkę. Din, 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 din. <laughs> Ale beka z tego woda. Słuchajcie, ten mod jest epicki. Epicki, epicki, epicki. Elo, elo, 350. Czy jesteś tutaj wykupicielu? Siema. Przyszedłem sprzedać jednostki. Mam więźniów na sprzedaż. Elo, elo. Nie no, słuchajcie, mod 10 na 10. 10 na 10, naprawdę kozacki. Polecam, polecam. Mamy rekrutant, mamy wojsko. Król wybranym nowym marszałkiem Królestwa Norgarskie, proszę bardzo. No i co? I nakurwiamy kogoś. Mamy rekrutantów. Jeden do siły, jej, sprawność w kusznictwie. I chyba to jest to. Mój oddział zjadł... Ojej, ojej, mogę cheaty na jedzenie? Daj mi trochę żywności. Zwiększ moją reputację. Zwiększ morale oddziału. Lubią mnie. Zwiększ mój honor. Muszę być honorowy. Muszę mieć dużo denarów. La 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 la. Daj doświadczenie, doświadczenie, doświadczenie. Rekrutujemy. Więcej kodów. Punkty broni. Daj mi trochę najeźdźców. A, to ja dlatego. <laughs> Kocham, kocham. No to są normalne tutaj. To są normalne opcje. Awansujemy jednostki, podejmij inne czynności, zmień mój sztandar. Cheat przespacerować się. Czemu to jest cheat? To powinno być normalne. Przechodzi na poziom 25, 27. Nie, ja muszę iść na jakąś wojnę. Ja muszę wam pokazać, jak tu się napieprza. No i tak oto jesteśmy królem. I w ogóle nie mam wojny z nikim, a przejąłem im zamek. No i tak oto robi się politykę. Dobra, ktoś teraz chce się napieprzać? Jakiś cwaniak? Halo? Cwaniaku? O, dobra, teraz mam tyle wojska, że będę się poruszał w zwolnionym tempie. Ale cheaty, słuchajcie, najlepsza gra ever. 10 na 10. Idziemy na Kurał, przejmiemy ich na luzie. Nie będę miał zaraz żarcia, będą uciekać z mojej... tych, jak to się mówi? Z mojego wojska, no ale co tam? Mieliśmy zabawę z cheatami, także <laughs> beka. O Jezu, Jezu, dobra. No i co? I to chyba tyle, jeśli chodzi o ten mod. Tylko teraz zobaczę, jestem ciekaw, jak ja będę zapierdzielał na polu bitwy, jak będziemy ich rozwalać. Mamy 200 armię, więc idziemy do Kurał. Traci morale. O nie. O nie. Oblegaj miasto. Błyskawiczna budowa. Zażądaj spotkania z dowódcą. Mamy taką perswazję, więc powinien się poddać. A, dobra. Poprowadź swoje oddziały do ataku. Den, den, den. No, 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 no. Mam taką... O kurde, nie kupiłem strzał, zapomniałem. Dobra, mam topór. Idziemy, panowie. Wszyscy do ataku. Ale fajna kładka. O, kurde, patrz, jak jestem ciężko zbrojny, jak jestem silny. Wszystkich na hita! O!
Gnida.
A nie, czemu mnie tak atakujecie? A! Nie!
Gnida.
O! Przeżyłem! Przeżyłem!
Będziesz mnie
Jeb! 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 I rżniemy ich! I tak się robi oblężenia! Pozdrowienia od Marnida! Jeb! Jeb! Jeb!
Twoje serce.
Swoje serce łyżeczką i zabiły mnie! Nie zabili mnie! Ale beka! Jestem Transformersem! Nie! Zero obrażeń! Kurwa! 10 obrażeń! Nie umarłem! O, odwrót, no i widzicie, to mi się podoba w tym modzie, bo jak się zginęło, to powinno się walczyć jeszcze.
BK, ej, oni w ogóle nie są na mnie źli. <laughs> No i tak się robi, kurwa, rozpierdolmy tę budę, je! Dobra, co tu jeszcze? Argonia. Dobra, no i to chyba to, jeśli chodzi o to, to jest to. Zapiszę sobie, bo to jest zajebiste. I teraz pokażę wam, jak wygląda rozgrywka, jak się jest królem. Królem, tak. Bądźmy królem teraz, bądźmy królem, zostajmy królem, zostajmy królem, zostajmy kobieta Norgalskiego, złodziejem, rzemieślniczką, wyrzucona z domu. Złodziej rzemieślnik wyrzucony z domu. Chcę być władcą z jednego z królestw. Bądźmy z królestwa Norgalskiego. Pa, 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 pa. Dobra, nie obchodzi mnie to, w co daję punkty, bo nie mam czasu, a jeszcze wam chcę nagrać coś innego, coś takiego większego, z czego na pewno będziemy nagrywać jeszcze serię chyba. Jeśli będziecie chcieć, plądrowanie. Jeps, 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 przywództwo, przywództwo, zarządzanie więźniami, zarządzanie... Jeps, jeps. Szkoda, że wcześniej miałem tego moda, bym się bawił tymi cheatami. Twoja stara. O Jezu, dobra, gotowe, jeps. Losujemy. Moja stara będzie wyglądała... Ojej, ojej, ale brzydale. O, zajebiste. I jesteśmy damskim królem. Osgar. Da, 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 da. Twoja stara, norgalski łucznik. Czemu my jesteśmy tutaj? Gdzie jest królestwo Norgalu? Gdzie jest moje królestwo? Kanat Kyrgyzski? Królestwo Swadi. A my jesteśmy gdzieś, kurde, daleko. Tu jest Norgal, to jest nasze królestwo. Nawalamy się z Hanatem. Dobra, idziemy do Bulgur. Chcę zobaczyć, co mogę zrobić z cheatami. Mając... O, grupa najemników. Będąc w wiosce. Banda rabusi. Grupa najemników, która ma aż 28. Biegnie twoja stara. <laughs> Patroluje. Idziemy. Dobra, do wioski Bulugur. Bulugulugulugur. No i widzicie, to jest fajne, bo ja teraz się trochę śmieję, bo są te cheaty. Ale pokaż raporty. Pokaż ceny, zapasy na 40 tysięcy dni. Narzędzia, rolki aksamitu. No ideolo, nie? Kawały suszonego mięsa. Kup zapasy. To wy macie tyle zapasów? Nie. Podejmij wrogie działanie. Splądruj, zmuś. Niech twoi ludzie zabawią się trochę. Jesteś pewny do takie poczyniania? Niech się Jej! Możemy gwałcić! BKK. BK, BKK.
B, K, B, K, O, B, K, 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 B, K, B, K, B, K, B, K. I gwałcimy dalej, i gwałcimy. Jej! Pozwoliliśmy na gwałt wiejskich kobiet przez kilka dni. Ich morale wzrasta, ale twoje relacje z wsią i twój honor ucierpiał na tym. <laughs> Przez kilka dni, jej! Jeszcze troszkę. Gwałcimy, gwałcimy, gwałcimy. Morale są bardzo ważne. Ale widzicie, to jest nawet spoko opcja, jeżeli mamy jakąś ciężką wojnę i musimy gwałcić nawet swoich ludzi ze swoich wiosek, nie? Tak. Mordujemy i palimy. Ty, ty. Te, te, te. No i kozak, nie? Polecam wam tego, bo naprawdę jest super. Jest kozacki, no i jest polski, nie? To też jest taki motyw, że no widać, że jest z jajem robiony, bo takich cheatów normalny człowiek by nie robił, nie? Widać, że tutaj... Wow, ale patrzcie, jaką mamy w ogóle zbroję. Zaraz zobaczymy, jak się z tym walczy. Inwentarz. Czemu ja mam... Zbroja lamelkowa, stalowe nagolenniki. <laughs> No ale ten moja fryzura, kurwa, patrzcie to. <laughs> O, Rihanna, Ruchana, a dobra, koniec, bo już takie głupoty. Oto był odcinek z najlepszych modów do Mount & Blade Warband. Pierwszy chyba taki bekowy. Żegnam was, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemano!